Witajcie, nadal jesteśmy na stronie DappRadar, bo co się stanie, jeżeli zamiast patrzeć na liczbę użytkowników, popatrzymy na liczbę transakcji w sensie dolarowym, czyli ile kasiory jest obracane w tych, tych właśnie zdecentralizowanych aplikacjach. E, więc zobaczmy ogólnie, jeśli zmienimy z users na volume, to popatrzcie, jak nam się to zmienia. No. I damy też trzydzieści dni może. A więc aplikacją numer jeden i dwa jest oczywiście Uniswap. Ale patrzcie, aplikacją numer trzy już jest portal pożyczkowy Scream na Fantomie. Prawie bilion tam jest, prawie miliard, sorry, jest tam obracany. Mamy giełdę na Raydium, mamy DeFi Network. Takie dość duże aplikacje, ale popatrzcie, później numer jedenaście jest SpookySwap. Później mamy Venus, to są pożyczki na Binance Smart Chain. Później mamy QuickSwap, to jest na Polygonie. Trader Joe, Solend. A jak klikniemy tylko na gry, to mamy liderem jest DeFi Kingdoms. Później dopiero jest Axie Infinity i Peg Axie, o którym wspominaliśmy w poprzednim filmie, że dość ciekawa gierka. Bomb Crypto, Elfin Kingdom, Alien Worlds dopiero tutaj. Czyli jeśli chodzi o dolary obracane w grach, Gods Unchained też jest tutaj. To już dużo inaczej wygląda ta lista, więc właśnie o to chodzi, żebyście spędzili na tych stronach ze statystykami więcej czasu i brali pod uwagę właśnie liczbę użytkowników, ale też liczbę pieniędzy, jakie są obracane w tych właśnie aplikacjach zdecentralizowanych i wtedy możemy średnio zdecydować, gdzie chcemy nasze portfolio rozszerzyć. Więc to DeFi Kingdoms i Scream wygląda ciekawie, bo popatrzcie, jak do, damy na DeFi, to Scream tutaj przoduje. Raydium jest wysoko, no ale jest pięciokrotnie niżej niż Scream według, według wartości dolarowej. Popatrzcie, Geist też jest dość wysoko z Fantoma. Katana z Ronina jest dość wysoko, jak na projekt, który dopiero niedawno powstał. No i Solend mamy, to są pożyczki na Solanie. Także bardzo ciekawie nam się to prezentuje. Jeśli zobaczymy na gambling, czyli hazard, to mamy takie coś.